Witamy ponownie.
Witamy wszystkich w Systemie Miłości.
Tak, witamy wszystkich sympatyków Systemu Miłości. Dzisiaj jest 22 listopada. Jak to nagrywamy, to jest sobota. No i mamy dla Was cudowne wiadomości, bo oficjalnie możemy powiedzieć, że fizycznie Stowarzyszenie Systemu Miłości Ojca Pio rozpoczyna działalność. Jest Sambor Buch, jestem ja, czyli Maciej Balcewicz, i o szczegółach rozpocznie opowiadać Wam Sambor. No to możesz coś nam wyjaśnić.
Tak, tak.
Co to
W związku z tym, że w poprzednim filmie mówiliśmy o tym, że mamy stowarzyszenie już zarejestrowane, natomiast dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć, już oficjalnie można dołączać do stowarzyszenia jako członek, do naszej tutaj społeczności, którą budujemy. Możliwość dołączenia jest na stronie internetowej w zakładce Dołącz i składa się ona z dwóch etapów. Pierwszy etap to jest wypełnienie formularza online, który tam jest wyświetlony po wejściu w tą zakładkę, i dokonanie opłaty członkowskiej. I te dwie części powodują włączenie w poczet członków Stowarzyszenia Systemu Miłości Ojca Pio. Co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? Składka członkowska została przez członków stowarzyszenia ustalona na ten rok na poziomie 30 zł. To jest składka roczna i ona obowiązuje do końca tego roku. My tutaj będziemy co roku ustalać tą kwotę, która będzie na cały rok ustalona z góry. Natomiast w tym roku ta składka jest na takim poziomie z racji tego, że mamy już koniec roku, także no ona jest ustalona proporcjonalnie do ilości czasu pozostałego na 2025 rok.
No to fajnie. Słuchaj, bo tak można jeszcze dodać, że będziemy rozmawiać telefonicznie z nowymi członkami, bo jest też nowy numer telefonu i będziemy chcieli wypytać osoby, które już zaczną tutaj współpracować z nami, o ich umiejętności aktualne, prawda?
Znaczy chcielibyśmy z każdym nowym członkiem stowarzyszenia po prostu porozmawiać, przywitać się, przedstawić się, zapytać skąd jest, tak jak wspomniałeś, czym się zajmuje, ewentualnie jakie ma umiejętności pod kątem też pomocy innym. Bo tutaj nawet nie chodzi o mówienie o jakichś tam zajęciach, pracy i tak dalej, ale chodzi o umiejętności ogólnie, tak?
No tak, bo my chcemy właśnie stworzyć taką grupę, taką rodzinę wokół tego stowarzyszenia Systemu Miłości, która będzie sobie wzajemnie pomagać. I tu chodzi właśnie, żeby nie brać tego tak dosłownie do siebie, że my robimy jakieś śledztwo i interesujemy się i szpiegujemy innych ludzi, tylko chodzi o to, żeby, bo te informacje będą jakby, będziemy chcieli tak w skrócie opisywać chyba daną osobę, żeby można było właśnie mieć rozpoznanie właśnie w tym, kto czym się zajmuje, żeby ewentualnie móc wymieniać się właśnie usługami i tak dalej.
No na przykład Ania potrafi ładnie fotografować, ma umiejętności do robienia zdjęć, więc jeżeli ktoś będzie potrzebował na przykład skorzystać z takiej pomocy, z takiej usługi, no to wtedy będziemy wiedzieli, żeby się zwrócić do Ani z pytaniem o taką usługę, albo na przykład dać bezpośredni kontakt, jeżeli przysłowiowa Ania by wyraziła na to zgodę. Tutaj możliwości jest bardzo dużo.
No tak, no na przykład jak ja tam większość lat w mojej pracy zajmowałem się remontami, wykończeniem pomieszczeń i tak dalej, to na przykład też mogę pomóc w zamian za jakieś inne tam, po prostu to na zasadzie takiej barterowej miałoby się odbywać, nie za pieniądze, tylko właśnie pomoc za pomoc.
Pomóc.
No to co, to mniej więcej mamy to omówione, co tam dalej jest w programie naszym.
Na przykład. Mamy założony nowy kanał na YouTubie, ponieważ do tej pory używaliśmy do komunikacji, używaliśmy naszych prywatnych kont YouTube'owych.
O właśnie.
I o ile no myślę, że będziemy dalej tam coś wrzucać na nasze prywatne konta, żeby tych informacji w internecie było jak najwięcej, żeby one nie były skoncentrowane tylko na jednym kanale, Wiadomo, no YouTube różnie reaguje, różnie klasyfikuje te nagrania i czasami robi z nimi co chce. Natomiast powstał kanał o nazwie System Miłości Ojca Pio. Nie ma tam na razie jeszcze żadnych filmów. Dopiero planujemy, jak to będziemy wszystko wrzucać po kolei, żeby to archiwum Systemu Miłości tam się tworzyło. Ale zapraszamy do subskrypcji, bo wtedy też będą powiadomienia odnośnie tego, co tam będziemy robili i co się będzie działo. Nasze nagrania również tam będą trafiały na ten kanał. System Miłości Ojca Pio.
No tak, ja postaram się jak najszybciej właśnie też umieścić te dotychczasowe nasze nagrania, w których właśnie omawialiśmy, czym zajmuje się stowarzyszenie, po co je tworzymy i no i co tam jeszcze było w tych filmach. Omawialiśmy nasz statut, tak. I tam
Statut na przykład jest omówiony, między innymi tam jest punkt po punkcie. Natomiast też jeżeli chodzi o treści, treść statutu, dokumenty rejestrowe, dokumenty statutowe, my mamy obowiązek informacyjny, więc te informacje są również zawarte na stronie internetowej stowarzyszenia, która jest pod adresem systemmilości.pl.
no, mów.
Tak, tam na tej samej stronie, gdzie jest możliwość rejestracji, przyłączenia się do stowarzyszenia, również są dokumenty, jest zakładka kontakt, jest numer telefonu podany, social media tam również są podane. No praktycznie tam wszystko jest, co powinno być na chwilę obecną.
No tak, i właśnie może prosimy Was też właśnie o interakcję po to, żeby ta nasza społeczność się szerzyła i żeby można było przekazywać tą wiedzę ojca Pio spisaną przez Wiesława Matucha, czyli to, co jest naszym głównym celem, edukacja, bo po to stworzyliśmy stowarzyszenie przede wszystkim, żeby edukować duchowo przede wszystkim społeczność, bo materialnie no to wiemy, co tu się dzieje w naszym środowisku, a nam chodzi o to, aby przygotować się do tego, aby trafić do źródła, do domu, do Boga, skąd pochodzimy.
No i przygotować się do zmian, bo jednak jak świadomość zostanie zmieniona, to również polityka się zmieni i zmieni się, wszystko się zmieni wokół nas, tak?
No tak, właśnie o to nam chodzi. No to teraz nie będziemy tutaj Bo jest mnóstwo już, dużo informacji na ten temat nagraliśmy, więc teraz może co tam dalej mamy do omówienia, jaki kolejny podpunkt?
<clears throat> Mogę powiedzieć, że na chwilę obecną, ponieważ stowarzyszenie jest już zarejestrowane i w zasadzie spełniliśmy już te wszystkie wymogi formalne, które na nas są narzucone przez ustawy i te wszystkie wymagania. Natomiast na chwilę obecną poszukujemy biura księgowego, księgowości, która będzie pilnowała tych spraw formalnych. Więc taka prośba do wszystkich oglądających, którzy chcieliby w tym kierunku pomóc, być może znajdzie się wśród ludzi, wśród aniołów ktoś, kto zna się na księgowości i mógłby nam pomóc, ewentualnie zna kogoś, kto się tym zajmuje. Tutaj zastrzeżenie, że nam bardziej chodzi o taką profesjonalną pomoc, bo no, też nie możemy sobie pozwolić na to, żeby to było robione w taki sposób eksperymentalny. To musi być wszystko zrobione zgodnie z przepisami, tak? Z ustawami, z wymogami chociażby Urzędu Skarbowego, KRS-u i innych urzędów. Więc to jest teraz sprawa taka najbardziej, można powiedzieć, pilna. Oczywiście ta pomoc, bo my tutaj nie, nasz statut nie przewiduje zatrudnianie nikogo na etat, natomiast oczywiście ta pomoc byłaby jak najbardziej płatna, dlatego nam zależy na tym, aby to było najlepiej jakieś biuro księgowe, które może za usługę wystawić fakturę, tak?
No tak, no bo właśnie przede wszystkim po to stowarzyszenie jest zarejestrowane, żeby właśnie móc już legalnie funkcjonować.
Tak, formalnie działać.
I tak. I dlatego zapraszamy do współpracy właśnie po prostu firmy, które są zalegalizowane i tak samo mają tą działalność, prowadzą na co dzień. Najlepiej by tak było, żeby to była osoba właśnie, która już czuje podobnie i ma taką świadomość otwartą na właśnie tego typu sprawy, o których my tutaj mówimy.
Tak, tak, dokładnie. No i co poza tym? No dalej, w dalszej części na pewno potrzebowalibyśmy informatyka, programisty, który zna się na projektowaniu aplikacji mobilnych, na telefony, na tablety.
I prawnika albo prawniczkę, kogoś, kto zajmuje się na co dzień prawem.
Właśnie, a ten prawnik to w jakim celu tutaj? Co dokładnie, o co chodzi?
Chodzi o konsultacje, ponieważ mamy możliwość realizacji różnych projektów, natomiast potrzebujemy konsultacji prawnych odnośnie sposobu realizacji tych projektów.
No to fajnie, no to dobra.
Bo można je różną drogą realizować, ale my chcemy je realizować taką drogą zgodną z prawem, tak? Ponieważ my się na prawie nie znamy, a też nie chcielibyśmy popełniać błędów, a błędy są popełniane z nieznajomości prawa, tak? To tak jakbyśmy się zaczęli leczyć, nie znając medycyny. Można sobie zaszkodzić.
No tak, bo my chcemy, żeby wszystko było transparentne
Tak.
i nie mamy nic do ukrycia. I
Zresztą my będziemy nagrywali filmy na temat różnych projektów, które będziemy chcieli realizować. Chciałem wspomnieć o koncie do opłat członkowskich, ponieważ tak jak wspomnieliśmy na początku, ta opłata członkowska roczna w kwocie 30 zł będzie musiała zostać wpłacona na konto stowarzyszenia, więc takie konto jest utworzone. Dane do konta są na stronie stowarzyszenia w zakładce kontakt oraz poniżej strony, u dołu strony. I to samo konto będzie używane również do wszelkiej pomocy materialnej, do darowizn, do interakcji z innymi podmiotami. Mamy po prostu jedno konto, żeby też nie mieszać, żeby tutaj nie było potem niepotrzebnych kwestii odnośnie tam różnych kont. To mamy jedno konto. I oczywiście telefon kontaktowy. Podam ten numer, to jest 735 375 910. Ogólny telefon kontaktowy do stowarzyszenia we wszelkich sprawach.
no tak, no te konto właśnie, no to jest jakby, można powiedzieć, punkt wyjściowy do tego, aby móc zacząć działać, no bo jak wiemy, bez pieniędzy nie da się specjalnie tutaj w tym świecie funkcjonować. No i dlatego zachęcamy Was do wsparcia, nie tylko opłacanie składek członkowskich, ale właśnie o darowizny, bo przede wszystkim, tak jak już wiecie, my pierwszym naszym celem jest wydanie tej wiedzy Ojca Pio trzeci tom, więc przede wszystkim na to będziemy zbierać pieniądze, no a wiadomo, że działalność legalną, to stowarzyszenie działa podobnie jak firma, więc są koszty do tego, aby to wszystko utrzymać, opłacić, no to niestety nie da się tutaj bez pieniędzy tego legalnie załatwiać.
Tak. No my mamy nawet większy rygor odnośnie różnych przepisów, jeśli chodzi o stowarzyszenie, niż o firmę, bo